Tato, my w końcu jedziemy na te Mistrzostwa Świata, czy nie? No właśnie, nadal nic nie wiemy. Chyba mimo wszystko musimy przekonać waszą mamę, bo nie fajnie, gdyby to była wojna przez pół roku. No właśnie, mama to uparciuch. Jutro wracacie wcześniej ze szkoły. Możemy zrobić mamie obiad, dzień spa, posprzątacie, nie wiem, jeszcze coś wymyślimy, mamy dużo czasu. I to pomoże? Musimy spróbować. Co prawda wasza mama nie wyglądała, jakby miała się zgodzić na te mistrzostwa, nie wiem, cokolwiek by się stało.
Jestem. Powiedzcie mi, dzieci, czy my nie musimy jechać na zakupy, bo raczej nie macie jeszcze wszystkiego.
Na co?
No na wasze Mistrzostwa Świata, które jedziecie w karate.
Co? No co? Kochanie, co się stało? Okej, kojarzycie tą Ewkę z mojej pracy?
Nie.
Tą wiecie, o, e.
Nie.
Tą taką paniusię.
Nie.
Tą wkurzającą.
Nie.
Dzisiaj cały dzień chodziła w pracy i każdemu mówiła, że jej synek jedzie na Mistrzostwa Świata w karate i je wygra. Niby jak, skoro my wszystkim naklepaliśmy. Okazało się, że on chodzi do tego klubu, który ma kosę z waszym, więc tym bardziej musicie jechać i to wygrać. A później mama zaśpiewa tej Ewie: Nie płacz, Ewka, bo tu miejsca brak. Swoją drogą, skoro się zgadzasz ze mną, to może już mogę przestać spać na kanapie.
Nie!